Panie Marszałku, Panie, Panowie Senatorowie. Bardzo się cieszę, że dzisiaj pracujemy nad tą ustawą z takim poczuciem wyjątkowości tego wydarzenia. Pierwszy raz projekt dotyczący oznaczenia wyrobów alkoholowych, oznaczenia o szkodliwości picia alkoholu dla kobiet w ciąży pojawił się w polskim parlamencie w roku dwa tysiące siedemnastym. dwa tysiące siedemnastym, trzy kadencje temu. Czyli podchodzimy trzeci raz do tego projektu i za każdym razem tych prac nie udało się zakończyć, między innymi, bo prześledziłem sobie dyskusje, które były w poszczególnych, przy poszczególnych pracach. Te dyskusje się między innymi rozbijały właśnie o to, żeby już na poziomie ustawowym próbować regulować różne rodzaje opakowań, co oczywiście jest z góry skazane na niepowodzenie. Dlatego ciepło Państwa proszę, żebyśmy ten projekt niezwykle potrzebny przyjęli. Dlaczego niezwykle potrzebny? Od, od ostatnich tygodni mamy wyjątkową wiedzę. Instytut Matki i Dziecka przeprowadził badania pierwszy raz w Polsce na zasadzie, przepraszam za te naukowe pojęcia, oznaczenia etyloglukuronidu we włosach matki. Ten typ badania w stosunku do badań ankietowych ma tą przewagę, mówimy o badaniach kobiet, które były w ciąży, że pobierając próbkę włosów pod koniec ciąży lub po porodzie, można stwierdzić picie alkoholu w jakimkolwiek okresie, a nie tylko w ostatnim trymestrze ciąży. Szanowni Państwo, i co się okazało? Te badania radykalnie wywróciły dotychczasową naszą wiedzę o skali problemu związanego z piciem alkoholu w ciąży. Kiedy mieliśmy badania kwestionariuszowe, badania ankietowe, to oczywiście te wyniki się też różniły, ale szanowni Państwo, te wyniki wskazywały na problem na przykład na poziomie kilkunastu procent. W badaniu, o którym mówię, te badania wykonane pod nadzorem Instytutu Matki i Dziecka wykazały, że w czasie ciąży po alkohol sięgało ponad pięćdziesiąt procent kobiet. Szanowni Państwo, wiemy też, że następstwem spożywania alkoholu w ciąży jest oczywiście bardzo wysokie zagrożenie dla dzieci. Mówimy o zagrożeniu związanym z tak zwanym spektrum płodowego alkoholowego uszkodzenia płodu i co skutkuje. Pewno wszyscy byliśmy pod takim smutnym wrażeniem informacji, które nam przekazywał o badaniach dzieci z systemem z systemem płodowego alkoholowego uszkodzenia. Były dyrektor Komisji do Spraw Przeciwdziałania problemom związanymi z uzależnieniem od alkoholu. Te badania wykazały, że dzieci, które są dotknięte tym zespołem, mają iloraz inteligencji niższy znacząco od dzieci, które nie są dotknięte tym problemem. Szanowni Państwo, w Stanach Zjednoczonych, w Polsce nie mamy tego typu badań. Szacowano roczne koszty leczenia dzieci z F A S D. Te koszty zostały w Stanach Zjednoczonych oszacowane na kilkadziesiąt tysięcy dolarów i w związku z tym my powinniśmy zrobić absolutnie wszystko, żeby starać się w tej konkretnej sytuacji, wiedząc oczywiście, że samo oznaczenie no nie jest jedynym elementem, który wpływa oczywiście na to, czy ktoś będzie spożywał alkohol, czy nie, ale jest jednym z narzędzi, którym dysponujemy. Szanowni Państwo, stąd ta propozycja, która jest ustawową realizacją wniosku zawartego w petycji. W trakcie dyskusji w Komisji Ustawodawczej pojawiły się po pierwsze propozycje zmian i pewne wątpliwości. Wątpliwości dotyczyły tego, czy jest to zbieżne, zgodne z ustawodawstwem europejskim. Tak, jest to zgodne z ustawodawstwem europejskim. Irlandia wprowadziła już tego typu regulacje. To są oznaczenia, które funkcjonują w Irlandii, czyli specjalne oznakowanie z symbolem kobiety w ciąży, a także Irlandczycy określili ilość kilokalorii, czyli zawartości energetycznej zawartej w produkcji, w produkcie, ilość czystego alkoholu zawartej w danym opakowaniu produktu. My mówimy o upoważnieniu w tym zakresie Ministerstwa Zdrowia z uwagi na to, że chociażby i różne są opakowania i w dialogu już oczywiście także z zainteresowanymi ministerstwo będzie mogło szczegółowo ten wzór określić. Dodatkowo, zgodnie z zasadą, która obowiązuje w ostatnim czasie, że w momencie, kiedy regulujemy jakikolwiek obszar inicjatywą legislacyjną, żeby starać się, korzystając z takiej propozycji, również zawrzeć propozycje deregulacyjne i takie propozycje zawarliśmy w tym projekcie. Między innymi zawarliśmy propozycję, która ma na celu wyeliminowanie kuriozalne sytuacje, które dzisiaj mają miejsce, kuriozalnych sytuacji. Mieliśmy w Polsce do czynienia z przypadkami, gdzie przedsiębiorca, który prowadzi sprzedaż napojów alkoholowych, pomylił się we wniesionej opłacie o jeden grosz. Szanowni Państwo, o jeden grosz.
Ta pomyłka wynikała na przykład z tego, że opłata związana, wnoszona na rachunek gminy w każdym roku kalendarzowym za zezwolenie do sprzedaży napojów alkoholowych może być dokonywana poprzez podział je, ich na trzy raty. I w przypadku na przykład jednego z przedsiębiorców zaokrąglenie spowodowało, że zapłacił mniej o jeden grosz. Szanowni Państwo, jakie były tego konsekwencje? Ten przedsiębiorca musiał zapłacić opłatę dodatkową w wysokości tysiąca złotych. Ona jest uzależniona od wysokości opłaty, którą dany przedsiębiorca wnosi, i mogłaby wynieść także kilka tysięcy złotych. Dlatego w projekcie zawarliśmy propozycję poprawki, która ma na celu wyeliminowanie wątpliwości w tym zakresie związanych z wnoszeniem opłaty za korzystanie z zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych, gdy opłata jest wnoszona, wnoszona w ratach. I to wyeliminuje takie sytuacje w przyszłości. Dodatkowo w ramach tak zwanych poprawek deregulacyjnych zaproponowaliśmy zlikwidowanie opłaty za decyzje wprowadzające zmiany w zezwoleniach na obrót, czy to hurtowy, czy w miejscu prowadzenia działalności detaliczny napojami alkoholowymi. Każda zmiana, na przykład w tym zezwoleniu, zmiana numeru telefonów, czy zmiana danych przedsiębiorcy wymagała wnoszenia dodatkowych opłat. W związku z tym proponujemy, żeby w tego typu sytuacjach tych opłat nie pobierać. I trzecia zmiana, proponujemy wydłużenie terminu, który jest na zgłaszanie ministrowi właściwemu do spraw gospodarki lub właściwemu marszałkowi województwa informacji o zmianie stanu faktycznego i prawnego przedsiębiorcy w stosunku do danych zawartych w zezwoleniu. Wydłużamy ten termin z czternastu do trzydziestu dni, co powoduje, że ten termin jest tożsamy z terminem, który jest na przykład na zgłoszenie dotyczące zwiększenia ilości sprzedawanego alkoholu w hurtowniach. Szanowni Państwo, ten projekt ustawy realizuje bardzo ważny cel związany z wprowadzeniem pewnego mechanizmu edukacyjnego, który w ocenie autorów ma szansę zmniejszyć ilość spożywanego alkoholu przez kobiety w ciąży. Nie wymyślamy tutaj Ameryki. Tego typu rozwiązanie funkcjonuje już w Irlandii. Jest także w związku z tym ocenione przez pryzmat zgodności z przepisami wspólnotowymi Unii Europejskiej i tą całą ścieżkę przeszliśmy, a dodatkowo, za co chciałbym ciepło i serdecznie podziękować wszystkim zaangażowanym w pracę nad tą ustawą, udało nam się wpisać w tak mocną obecnie tendencję deregulacyjną znoszenia niepotrzebnych czy nadmiernych obowiązków nakładanych na przedsiębiorców i stąd te trzy dodatkowe propozycje, które, które zawarliśmy w tej ustawie. Szanowni Państwo, nie ukrywam także, co mówię z pewnym smutkiem, że informacje i opinie, które od nas wpływały od przedstawicieli branży, mimo że ta zmiana nie jest daleko idąca, były negatywne. Mówię o tym ze smutkiem, bo przecież w parlamencie trwają prace i w rządzie, o czym mówił pan minister, dalej idące. Jest rozważane rozwiązanie dotyczące czy to w ogóle zakazu reklamy alkoholu, czy na przykład zakazu sprzedaży napojów alkoholowych na stacjach, na stacjach paliw, to tym bardziej uważam, że rozwiązanie, które jest rozwiązaniem punktowym, nie tak daleko idącym, należałoby przyjąć jak najszybciej, szczególnie że ma ono bardzo silne uzasadnienie związane z następstwami spożywania alkoholu przez kobiety w ciąży. Dodajmy, następstwami, które dotykają dzieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Bardzo proszę o zabranie głosu pana senatora Adama Bodnara.